Pierwsze testy muszki. Muszek boleniowo-okoniowych. Pięknie te streamerki, słuchajcie, pracują w wodzie jak żywe rybki. Zobaczcie, jak pięknie. Widzicie? Połyskują. No coś pięknego. I powolniu, bardzo wolny opad. No, rewelacyjne muchy. Zobaczymy, czy rybka się skusi, czy tu w ogóle jest. Kast swobodny. Pamiętajcie, jak pracować lewą ręką. Cały czas przy wędce, z powrotem zegarowo. Nabijamy kijek i linkę nakręcamy, nabijamy i się cały prostuje praktycznie. No tak 80% linki już wysnułem. Trzeba mieć troszkę przestrzeni tutaj, najlepiej w woderach. Ja mam dzisiaj, o, sportowy strój na maksa. Dzisiaj jest po prostu szybkościowo, sportowo. I ściągamy, słuchajcie, różnie, tak? Nadając pracę. Czekamy, sznur jest drugiej klasy tonącej, więc fajnie na dół podąża. O, już zaczep chwyciliśmy. To dobry znak, czyli jest tu płytko na maksa. No i tutaj wiem, że bolenie się chlapały latem. No teraz jeszcze mamy końcówkę lata, ta piękna pogoda, 27 stopni. No i właśnie łudzę się, że tu może jakiś okonek podejdzie, czy jakiś boleń, chociaż niewielki. Na razie jest pusto, flauta. Idzie na burzę, więc no zobaczymy. Zobaczcie, jak się pięknie rzuca tym sznurem. Ja już tłumaczyłem, to jest WF, czyli jednostronnie dociążony, tapered. I on ma dociążoną głowicę. Zobaczcie, praktycznie cały leci, jeden wymach. Naprawdę wędkarstwo muchowe nie jest siłowe. Przy wprawie już i po odpowiedniej ilości treningów można naprawdę się bawić tym wędkarstwem, w ogóle nie męczy. Przecież podobnie jak spinning, a może im chyba mniej. Wystarczy tylko timing mieć, czyli wyczucie czasu, pozwolić lince się prostować z tyłu, a resztę dokona pięknie naładowany kijek i fizyka. Ściągamy, słuchajcie, ściągamy szybko. O, już widać muszkę, no pięknie, ona tak powoli opadł i do dna. A tak nasiąknie, to troszkę szybciej opada. Super, naprawdę się zachowuje jak godna gumka z 3-gramową główką jigową. Naprawdę, no. Słuchajcie, jak rybki by były. Zobaczcie, jak daleko. I ładujemy. O. Zaraz Wam jeszcze pokażę muchę. Możemy ściągać ekspresowo. O. Naprawdę już jak spinningiem. <laughs> Kurde. Różne techniki są. Na łódce oczywiście jest wygodniej. Ja tu robię z brzegu, nawet nie brodząc, jak widzicie.
Sportowo obuwie. Pokażę Wam muszkę. Oczywiście postaram się jeszcze zbliżyć. Jak pięknie, zobaczcie, nasiąknięta wodą. Muszka. Trochę ją odsączę z wody. Proszę. Oczka jest. Hak 6. Łącznie mucha ma 8 cm może długości maksymalnie. No i słuchajcie, wiązana jest, jak widzicie tutaj, odsyłam do mojego poradnika Urban Fishing School, tam pokazuję, to jest Rapala Knot, węzeł rapali, pętelka i tutaj przynęta bardzo swobodnie wtedy się porusza po tej pętelce. To jest naturalna prezentacja przynęty. Hej, hej. Rybki ani śladu. Słuchajcie, testy muchy. Widzieliście, zaraz pokażę jeszcze z bliska muszkę. Przepiękne. Praca super, no ale flauta jest totalna. Widziałem drobnicę, rzucałem tam jakiś bolonek mały, może jakiś okoń. Że bardzo bym chciał rybkę pokazać. Na razie pierwszy trening i testy moich muszek po dłuższej rozłące z wędkarstwem. Cieszę się bardzo, że mogłem wyskoczyć nad mój zbiornik. No co? Wędkę już pokazywałem. Wędka 3 metry, klasa 6, kołowrotek też, wymienne szpule od 5 do 7. Muszkę zaraz pokażę jeszcze z bliska. Na stepach postaram się nakręcić, jak tę muszkę ukręcić. Także zapraszam na kanał. Linka 6, klasa tonąca, klasa druga, też klasa 6 oczywiście. No i tyle. I przypon, słuchajcie, koło, ja wiem, 2,20 m. Zwężany fluorokarbon, tak chyba 0,18 jest przy muszce. Rapala Knot, muszka zawiązana na pętelce, także żeby lepiej pracowała. Wszystko pięknie hula, rybki nie ma, zobaczymy. Mam nadzieję, że coś będzie. No, będzie co pokazać jeszcze w niedalekiej przyszłości. Postaram się jakąś rybkę przechytrzyć. Pójdę jeszcze w inną miejscówkę, gdzie jest dość płytka woda i muliste dno. Zobaczymy, może się uda. Wymienię muszkę, jakiś okonek. Boleń to było marzenie pokazać Wam w filmie te rybki na muszkę. Nara.
No i rybek zero na razie. Jak widzieliście, muszka taka. O, widzicie w słoneczku? Taka muszka. O, i tam dalej bolenia widzę, ale tam tą muchę nie dorzucę, bo to jest 50 metr, 60. Tą szósteczką, ale no myślałem, że okonki będą, muszkę zmieniłem, kolorystycznie ciemniejszą. Rzucam w płytsze brzegowe strefy przy liliach. Tam jeszcze pójdę troszkę, potestuję muszki. Przepięknie, jak widzieliście, pracują. No naprawdę, jakby rybka była, to na pewno by się wnęciła. No, mam nadzieję, że prędzej czy później te rybki pokażę na muchę ze stojącej wody. Oprócz jazi, kleni i płoci, to właśnie zależy mi na okoniu, może boleniu właśnie. No rabka fajnie było, to była naprawdę, to był rarytas. No zobaczymy. Cieszę się, że jestem nad wodą. Jest troszkę machania z brzegu, z łodzi było łatwiej. Ale naprawdę super sport. Wędkujemy i zobaczymy, co jeszcze nam król wód słodkich przyniesie albo podaruje. Nara.